Hmm. A kurwa, trochę piska. O. No, pójdę już. Od razu ciep. Kurwa, cześć, najebany. Witam moi drodzy państwo. Moi drodzy państwo, witam. Nie spodziewałem, no w, w sumie to się państwo trochę spodziewałem, tak podświadomie, nie powiem, że nie. W końcu mnie już mój kamerzysta złapał. No to jak mnie już złapał, na gorącym uczynku można powiedzieć, kurwa, to trzeba będzie sobie porozmawiać, prawda? Oczywiście, że tak. Mm. No to skoro już jesteśmy przy na nagraniu, to od razu powiem, że najlepiej będzie, jeżeli na nazwę ten film relaksacja. Relaksacja, moi drodzy, relaks. Odpoczywamy. A po czym? No moi drodzy, myślę, że akurat to jest dosyć zrozumiałe. Po mojej yy, długiej wycieczce w nocosferze, prawda? Zdaje się, że Pod moją nieobecność, tak jak się tam czasami kontaktowałem z moim kamerzystą Andrzejem Z, to tam mu powiedziałem troszeczkę o tej nocosferze, na czym ten świat tam stoi, nie? To chyba zrobił o tym osobnego vloga, zdaje się, co, co, co tam się odpierdalało. No więc państwo mniej, mniej więcej chyba wiedzą, że tamta kraina to jest jeden wielki Wietnam. To jest pierdolony Wietnam. To jest Wietnam. A nie, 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 spokojnie, ja P T S D nie dostałem, nie? Nie mam na razie żadnych flashbacków, było mniej więcej, było, było w porządku. Mm. Tam, gdzie ja uczęszczałem do bazy yy, tego, yy, coś tam Harbor, nie? Free Stalker Harbor, coś takiego, tak? To był też akurat yy, ze mną na wypadach w większości, więc, yy, że tak powiem, radziliśmy sobie świetnie, więc tam nie było żadnej kryzysowej sytuacji.
Hanku.
No, ale tym niemniej wiedzą państwo, jak to jest. Człowiek, no ile ja tam byłem? No z parę do, dobrych miechów, nie? Yy, cztery chyba? Cztery miechy? No, cztery miechy, coś takiego. Tam oczywiście czas troszeczkę płynie wolniej, więc e, jakby to wszystko, to wszystko na mnie miało większy efekt. Ale strasznie mi się odbija dzisiaj państwu powiem, ale to przez ten złoty trunek, który tutaj piję. E, no i tak, relaks, tak, relaks. No ja już się troszeczkę tutaj odpocząłem sobie, zrobiłem sobie takie wakacyjki, można powiedzieć, lekkie, nie? E, no i tak, no i spytałem się państwo, e, no co dalej z vlogami? No moi drodzy, moi mili, skoro już tutaj z tej strony do was mówię, no to znaczy to oczywiście, że vlogi dalej będą. Będą, będą. Ja tam w nocosferze miałem e, troszeczkę czasu też na, na przemyślenia, o czym tu jeszcze można pierdolnąć soczystą serię vlogów. Mm. Póki co wykminiłem tak cztery pięć tematy, coś w tym stylu. Będzie o pieniądzach, będzie o mikropłatnościach w grach komputerowych, wideo, tudzież mobilnych wideo, będzie o koronawirusie, bo ja tam słyszałem, że to jest teraz, ja w ogóle wracam, nie, a tu kurwa ze świata i z Żoliborza zrobili jedno wielkie The Division, nie? Więc ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Tam kurwa na placu u mnie to tam worki czarne z ciałami normalnie kurwa kładą, nie? Trupy jebane. Czyli jak kto woli, przeterminowani ludzie już tym wirusem. No. Więc jest jeden wielki rozpierdol, <clears throat> ale spokojnie, u nas w nocosferze już na to szczepionka jest, więc ja jestem zaszczepiony, podobnie też jak mój y, drogi kamerzysta złoty. Więc nie mają się państwo y, czego bać, ja dalej dla państwa będę nagrywać. Dla mnie y, ta kryzysowa sytuacja nie jest w żadnym y, wypadku y, niemożliwa, by kontynuować y, swoją, swoje dziedzictwo tutaj na YouTubie, prawda? No. Więc tak. <clears throat> No dziś, oczywiście dzisiejszy filmik będzie troszeczkę taki krótszy, bo y, jedyne, czym mogę y, Państwa y, tutaj y, zainteresować, no to to są takie, umówmy się, ogólniki, jak tam było, sprawy organizacyjne, jak to w każdym takim y, większym community YouTube'owym, y, No zakładając, że nasze jest duże, nie? Ale ten. Ym, w gruncie rzeczy ym, nie zniknąłem, a w zasadzie zniknąłem, ale już wróciłem, jak zresztą Państwo widzieli, bo zdaje się, że tam Andre też nagrał, jak akurat tak się złożyło, jak kurwa wychodzę z nocosfery, więc że tak powiem, że tak powiem, mamy, mamy tutaj y, to ograne, wiedzą Państwo, że wróciłem, no. Więc y, moi drodzy, y, nie pozostaje mi w obecnej sytuacji w zasadzie y, powiedzieć nic innego, jak tylko vlogi, kurwa, będą. Będą. Mogę jeszcze powiedzieć też to, że w nocosferze e, troszeczkę się też e, tamtejszej waluty zarobiło, więc, e, że tak powiem, będzie, będzie możliwość e, pójścia do kantoru i wymienienia tamtejszej waluty, która jest liczona w jenach chińskich. E, nie wiem dlaczego, ale akurat tam są jeny, tak, tak tam jest. My, wiecie, wcześniej były dolary, ale teraz są jeny. Tam coś się zmienia. E, ten, więc y, ja te jeny powymieniam, ja mam ich tam chyba z parę milionów, ale na przeliczenie na polskie to to wyjdą małe pieniądze, więc wiedzą Państwo. E, natomiast y, trochę jeszcze wiedzą Państwo, trzy miechy, coś takiego i myślę, że kurwa strzelę sobie nowy komputer, jak Allah pozwoli. E, w związku z czym, w związku z czym pojawią się też na YouTubie, e, na moim kanale serie, prawda, o wiele nowszych i bardziej awangardowych gier. Ha. Ale to jeszcze wiedzą Państwo świat z nogami do tego, więc to jeszcze nic nie jest na pewno. No, więc no i co, no i myślę, że to tyle, więc tylko dzisiaj tak pogadaliśmy sobie, żeby zaanonsować, yy, prawda, przyszłe vlogi, tak, przyszłe vlogi. Dlatego yy, cieszę się, że Państwo wciąż ze mną tutaj są. A, no i oczywiście yy, tutaj w kwestii takich, takiej, <clears throat> że ubyło mi parę subów. Widziałem na kanale. Bodajże jak wychodziłem, to miałem sto siedem, sto osiem, teraz wracam, mam kurwa sto jeden. Więc ja powiem tak, ja już jestem troszeczkę za stary, żeby, żeby mi się chciało teraz kurwa dzwonić tam do Anonymous, żeby pościągali tych skurwieli i pokasowali konta na Steam, czy coś w tym stylu. Mi się już nie chce, niech oni se tam odsubowują. Ale powiem wam Państwu tak, dla wszystkich tych, którzy mnie odsubowali, mam jedną jasną wiadomość i w zasadzie e, można powiedzieć takie pytanie.
How dare you?
Takie. No i co? No i moi drodzy Państwo, to jest w obecnej sytuacji tyle. Ja się z Państwem na chwilę obecną żegnam. Pozdrawiam swojego serdecznego kamerzystę Andrzeja Z. No i co? No i widzimy się w gameplayach i vlogach. Tak więc mówił nieodłącznie Lisu Komando, tu i teraz, zawsze fakty, zawsze tu. No i co? No i do zobaczyska. Trzymajcie się. Hej, hi, hello.